Siemanko, z tej strony Sawik. Dzisiaj sobie zrobimy troszkę inny film. Film z unboxingu sprzętu do A S G, który mi właśnie niedawno przyszedł. Będzie to trochę taki nietypowy unboxing, bo zamawiałem rzeczy z czterech różnych miejsc, tak żebym musiał przynieść tutaj cztery różne paczki, co zajęłoby dużo miejsca i też bym się nie zabrał z tym wszystkim. Także rozpakowałem to wszystko sobie w domu, wrzuciłem do jednej torby i teraz wam pokażę, co mi przyszło. Zamówiłem dwie paczki kulek, po jeden kilogram. Kulki są zero przecinek dwadzieścia pięć grama. Nie pamiętam, ile jest sztuk w jednym, w jednej paczce, ale chyba jakieś tysiąc albo dwa tysiące. dwa tysiące chyba. Zamówiłem razem z repliką, bo replikę kupowałem używaną z O L X-a i gościu mi dorzucił cztery magazynki. Są to low capy mieszczące po trzydzieści kulek. Są metalowe. Zamówiłem też osobno dwa plastikowe magazynki mid capy. Mają one po sto czy sto dwadzieścia kulek. Zamówiłem taką kamizelkę, aby mieścić w niej, aby trzymać w niej magazynki, żeby nie chować gdzieś tam po kieszeniach, bo byłoby to troszkę trudne podczas jakiejś akcji, żeby wyciągać, szukać tych magazynków, także taka kamizelka na pewno mi się przyda. Oto nasza kamizelka, tak leży na ciele, jest dosyć wygodna, ale będę musiał ją sprawdzić w boju, jak czy nie będzie jakoś latała, ale można tutaj sobie ją spiąć mocniej, jest regulowane wszystko, także nie powinno być problemu. Rękawiczek nie zamówiłem, zapomniałem zamówić rękawiczki, także wezmę moje z motoru po prostu. Są trochę jaskrawe, będziemy widać, ale przez kilka pierwszych strzelanek będę musiał się przemęczyć po prostu w tych rękawiczkach. Później sobie zamówię jakieś inne. Zamówiłem też kominiarkę, jest biała, ale to tak i na motor trochę jak jest zimniej, i też do S G. Jest fajna trochę stylowa, taka biała, z, z uśmiechem takim tutaj i z tyłu też jest taka łapa odbita w krwi. Spoko to wygląda. Myślę, że będę jej używał, ale też nie dosyć często, bo, bo będzie rzucała się w oczy, także będę pewnie w tej części biegał.
Zamówiłem też maskę. Wygląda ona mniej więcej tak. Nie wiem, czy ją założyć teraz. Nie, chyba nie będę zakładał, bo będzie mi się ciężej do was mówić. W ogóle do góry nogami ją trzymałem. Tak ona wygląda. Pokażę wam ją z bliska. Jest tutaj siatka, tutaj jest materiał z gąbką. Jest też ochrona uszu. Zakładałem już ją w domu. Jest ona, dob-, dobrze się trzyma, dobrze się trzyma głowy, nie będzie spadała na pewno. Tutaj gościu mi dorzucił jeszcze jeden magazynek, też stalowy, może go wyciągnę. Jest to high cap na czterysta bodajże, albo pięćset kulek. Tylko minus tego, minus tego magazynka jest taki, że gdy będę biegał, po prostu te kulki będą w środku latać i będzie mnie słychać z daleka. Także raczej nie będę go używał. Dostałem też drugą sprężynę do repliki na trzysta dziesięć F P S ów. Jest to taka sprężyna bardziej do C Q B, żeby postrzelać się gdzieś tam w budynkach o mniejszej mocy. No mo-, może mi się przyda, ale nie wiem. Tutaj mam mm, celownik taki mechaniczny, ale zdemontowałem go, ponieważ do repliki dostałem kolimator warty bodajże sto pięćdziesiąt złotych chyba. Także myślę, że spoko. Zamówiłem ładowarkę LiPo, bo gościu dorzucał do repliki baterię LiPo, także musiałem ją zamówić, bo inaczej bym nie naładował tego akumulatora, który jest w replice. Szybko ładowarkę zamówiłem. Szybko ładowarka była dosyć tania, ale na pewno się przyda, ponieważ nie wciskałbym ręcznie kulek do magazynka, bo było, zajmowałoby to strasznie du- dużo czasu, a tak zawsze sobie ją załaduję w ten sposób. Przy zamówieniu dostałem też taką naszywkę za dwa grosze chyba. Sobie ją tutaj o, nakleję. I zamówiłem też sobie taką naszywkę z logiem YouTube'a, ponieważ chcę, żeby na, in-, na jakichś strzelankach, gdzie pojadę, będzie jakaś większa strzelanka, żeby ludzie widzieli, że nagrywam, może ktoś się spyta o kanał, wtedy zawsze jakiś jeden widz dojdzie, bądź też kilka widzów. No i też spoko się to prezentuje. Zamówiłem także okulary, okulary Herkules, które są podobno niezniszczalne, tak mówili na stronie. Oglądałem też filmik na YouTubie, gościu testował, strzelał tam do nich z wiatrówki i wytrzymały. Nawet, nawet wiatrówka nie zrobiła wrażenia na tych okularach, także chyba będą moje oczy bezpieczne w nich.
Później Wam pokażę wszystko, jak wygląda to na mnie. Założę też maskę, założę okulary. Jeśli chodzi o jakiś mundur, to mam w domu, ale nie chciałem go tu przywozić, ponieważ nie zamawiałem go teraz, mam już go od dawna. Mam także kapelusz taki fajny, wojskowy. Stylowa na strzelanki będzie fajna na pewno. Cały sprzęt jest. Buty, desanty mam oczywiście. Desanty są wygodne dopiero jak się je rozchodzi, po jakichś trzech czterech miesiącach, ale są, są w porządku. Są to najtańsze buty chyba do, do A S G, czy też takie wojskowe. No i teraz coś, na co pewnie wszyscy czekają, jest to replika. Ledwo się zmieściła w torbie. Jest to replika firmy Specna Arms, model K zero dwa, który kosztuje chyba na chwilę obecną jakieś dziewięćset złotych czy osiemset z groszem, coś takiego. Ja zamówiłem, zamówiłem używaną za pięćset pięćdziesiąt złotych razem z kolimatorem, uchwytem przednim i czteroma magazynkami. Replika jest wykonana cała z metalu, metalowy korpus, metalowy tutaj szyny R I S, yy, metalowa lufa, magazynek też metalowy, chociaż mam dwa plastikowe. Kolba jest jedynie z polimeru, wzmacnianego yy, włóknem szklanym chyba, i uchwyt jest też polimerowy. Kolimator, wszystko działa pięknie. Mogę sobie ustawić, czy chcę mieć zielony celownik, czy czerwony, do wyboru. Także zaraz naładuję replikę i zobaczymy, jak to wszystko chodzi, jak strzela. Do testu broni zaprosiłem specjalnie na potrzeby filmu prawdziwego kaskadera, który występował w takich filmach jak Johnny Rambo jeden, Johnny Rambo dwa, Johnny Rambo trzy. Zapraszam. Ja uciekam. Ale on to profesjonalnie robi. Ja weź tak w kałużę postrzelaj. Będzie fajny efekt. Ale to nie są filmy o Johnie Rambo. To amunicja się kończy.
Pokaż jeszcze replikę. Pokaż, czy są jakieś luzy. Na kolbie lekkie. Takie luzy to nie luzy, nie? Na koniec filmu jeszcze sprawdzimy za pomocą naszego kaskadera, czy przyjęcie strzału z takiej repliki boli. Ja idę trochę dalej i będziemy strzelać.
A! <laughs> Ty, czekaj. Ale w łopatkę jak dostałem, człowieku. Chciałem się nie ruszać, ty, ale musiałem, nie? Kurwa. Celuj tak tutaj, nie?
Dobra.
A! Kurwa.
Ty, bo przez kolimator teraz patrzyłem. I tak chujowo wyszło.
Ała. Kurwa mać.
Dobra, koniec. Tak wygląda cały zestaw. Zapakowałem sobie magazynki do kamizelki, okulary, maska. Pokażę wam się jeszcze z bliska. Tak o, dobrze mi widać? Operator. No, elegancko. Naszywka YouTube. Jeszcze zobaczę. Zrobimy mały test, czy... No trzeba ją spiąć trochę mocniej, ale można to regulować, także w porządku. Magazynki chyba nie wypadną. Nie wypadną. Także jest ok. Jeśli film wam się podobał i czekacie na filmy z A S G, dajcie lajka, dajcie jakiś fajny komentarz i subskrybujcie mój kanał. Ja spadam. Cześć.